Hola chicos, hola los padres. Witam dzieci i rodziców. W tym wideo, w tym filmiku chciałabym troszkę podsumować, co robiliśmy do tej pory w tym tygodniu, jakie pytania, ewentualnie jakie zwroty, czy powinniśmy umieć, ale takie rzeczy, których się uczyliśmy po prostu. Ok, więc na pewno pytaliśmy się, skąd ktoś jest. I takie pytanie brzmi: ¿De dónde eres? Na przykład. ¿De dónde eres, Martita? Yo soy de Colombia. <laughs> No, broma. <laughs> Yo soy de España. Martita es de España? Yo soy de Polonia. ¿Y tú? ¿De dónde eres? Martita es de Polonia. Czyli Martita jest z Polski. ¿De dónde es Martita? Skąd jest Martita? Martita es de Polonia. ¿De dónde eres? Skąd jesteś? Yo soy de Polonia. To było jedno z pytań. Kolejne pytanie. ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde está Ecuador? Gdzie jest Ekwador? Ecuador está en América del Sur. Czyli Ekwador jest w Ameryce Południowej. Ecuador está en América del Sur. To nie było takie pytanie, które jakoś bardzo ćwiczyliśmy w książce, natomiast mieliśmy taki fajny komiks, który bardzo Wam się podobał. I między innymi w tym komiksie, który ostatnio czytałam, było wyrażenie Aquí está Brasil. Czyli pokazywaliśmy na mapie i ja na przykład mogę wziąć teraz taką mapę. Biorę sobie taką mapę, el mapa, i pokazując, patrzę sobie tutaj mapkę, już wezmę jakąś taką ogólną mapkę. El mapa de...
O, miałam na pierwszej stronie. Ok, chicos, mira. Aquí está Ecuador. Aquí está Brasil. Aquí está Argentina. A mówię o tych krajach dlaczego? Bo we wszystkich mówi się po hiszpańsku. En Argentina se habla español. En Perú, aquí está Perú, aquí está Perú, se habla español. En Chile, aquí está Chile, se habla español. Aquí está México. En México se habla español. Aquí está Colombia, aquí está Venezuela, aquí está Bolivia, aquí está Cuba. Więc takie mamy kraje, między innymi, w których mówi się po hiszpańsku. Więc to by było w temacie krajów, skąd jesteś, skąd jestem. Druga część będzie w drugim filmiku. Adios.